Witaj. Dziękuję, że jesteś tutaj ze mną. To, że sięgasz po tę medytację, oznacza, że w Twoim sercu pojawiła się gotowość. Gotowość, by odzyskać siebie, by odpuścić to, co raniło, by zdjąć z ramion ciężar, który nie należał do Ciebie. Dziś zapraszam Cię do przestrzeni, w której możesz poczuć się bezpiecznie. Do chwili ciszy, w której nikt niczego od Ciebie nie oczekuje, w której możesz po prostu być. Bez masek, bez lęku, bez tej nieustannej potrzeby tłumaczenia się, usprawiedliwiania, walki o uwagę, o miłość, o spokój. Ta medytacja to czas dla Ciebie. Czas, w którym ze spokojem i zrozumieniem spojrzysz na to, co było. Uznasz swój ból, ale nie pozwolisz, by dalej definiował Twoje życie. Powoli zaczniesz odzyskiwać swoją moc. Jesteś gotowa? Zacznijmy. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Poczuj swój oddech. Poczuj swoje ciało. Weź spokojny, głęboki wdech i powolny, miękki wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Z każdym wdechem wracasz do siebie. Z każdym wydechem puszczasz to, co nie należy do ciebie. Wyobraź sobie teraz osobę, z którą łączyła cię relacja, która była dla ciebie trudna. Bez oceniania, bez emocji. Spójrz na tą osobę i możesz powiedzieć w myślach lub na głos: widzę cię, widzę tę historię, widzę, czego mnie nauczyłaś, nauczyłeś.
Spróbuj wyobrazić sobie teraz, że między tobą a tą osobą biegną nici, cienkie jak pajęczyna. Niosą wspomnienia, nadzieję, smutek, niepewność. I teraz pełnej łagodności dla siebie powiedz: dziękuję za wszystko, czego doświadczyłam, ale teraz wybieram wolność. Wybieram siebie. Wyobraź sobie proszę, jak z twojego wnętrza wypływa światło ciepłe, złote, otulające. To światło łagodnie rozpuszcza te nici, jedną po drugiej, bez walki, bez żalu, z miłością. Teraz wyobraź sobie, jak cała energia, którą oddawałaś, wraca do ciebie. Zwracasz ją sobie z czułością. Wyobraź sobie złote światło wokół siebie jak kokon otulające twoje ciało. To twoja wewnętrzna mądrość, twoja granica, twoja energia. Powiedz w myślach lub na głos: wiem, kim jestem. Wiem, co czuję. I od teraz wybieram tylko to, co karmi moją duszę. Połóż dłoń na sercu. Poczuj jego bicie. To twoje istnienie, twoja prawda. Powiedz sobie w myślach lub na głos: moja obecność jest wystarczająca. Nie muszę się dopasowywać, zasługiwać, udowadniać. Moja wartość jest cicha, spokojna i prawdziwa. Jest zawsze ze mną.
Wybieram relacje, w których czuję się widziana, słyszana i szanowana. Nie muszę już zadowalać się tym, co mnie umniejsza. Zasługuję na bliskość, która płynie z wzajemności. Teraz wyobraź sobie, że stoisz na miękkiej ziemi, boso. Od Twoich stóp odchodzą korzenie sięgające bardzo, bardzo głęboko. Nad Twoją głową jest korona światła, łącząca Cię z tym, co potężniejsze od Ciebie. Między niebem a ziemią jesteś Ty. Obudzona, cicha, ale nie słaba. Wolna, ale nie odłączona. Szepnij teraz do siebie: wróciłam i zostaję. W sobie, dla siebie, ze sobą. Weź wdech, zatrzymaj go na chwilę, a teraz wypuść powietrze z myślą: jestem cała, jestem kompletna i to wystarczy. Kiedy poczujesz gotowość, otwórz oczy z nową świadomością, lekkością, z poczuciem uwolnienia od tego, co już ci nie służy. Podziękuj sobie za ten czas, który znalazłaś na medytację, na to, aby znaleźć siebie z powrotem na nowo.